Siemaneczko, drodzy widzowie. To ja, wasz ulubiony glazurnik z Ameryki. Ja to jestem a, na nowym projekcie. Nie wiem, czego się tu spodziewać. Pierwszy raz tu wchodzę od miesiąca chyba. Dużo się pozmieniało w sumie. Więc tak, jaki jest mój zakres prac? Muszę tutaj położyć płytki przy wejściu. Nakręcić yy, takie płyty cementboardy. Te. Tu mam quarter inche i tam mam połówki. Tutaj je mm, na klej i na śruby. Tu. I tam mam dwie łazienki do zrobienia. I tam mam e, pewnie jeszcze backsplash dojdzie później, bo to tak zawsze jest. Ale tu jest ładnie. Tu zostało kupione do remontu dom. A to zostało już przerobione, widzę cały sufit podniesiony. Bardzo ładnie to wygląda. Tutaj jakaś piana poszła. Pracuję tutaj dla Polaka. Kontrakt podpisałem jakiś miesiąc temu. Myślę, że na jakiś miesiąc roboty jest. I tutaj będzie do zrobienia również podłoga tutaj. I chyba tylko podłoga. Ja nie robię tutaj sto procent prac. Ja układam tutaj płytki i cementboardy. Spanisze mają przyjechać i te płyty wrzucić na sufit, wyszpachlować wszystko i cześć. To taki tu jest plan na tą robotę. Zajrzyjmy do łazienki. Ciemno tutaj, czemu te włączniki nie działają? Three-way. O, dobra, mamy trochę światła, fajnie. Tu jest jedna łazienka. Tak od wejścia od razu jest jedna łazienka i tam jest i tak jest druga łazienka. Pierwsza łazienka. O, tam prześwituje druga. Jak widzicie, wanna jest założona. Trochę coś tam jest przez hydraulika. Cała hydraulika jest zrobiona. Do moich rzeczy według kontraktu jest, tak jak mówiłem, zrobienie tu ścian i wszędzie płytki, sto procent. Tu, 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 wszędzie. Dajemy L E D, będzie szedł. O, wentylator się włączył. Ciemna łazienka. I tutaj gdzieś będziemy dawać półkę wnękową. Damy trochę szerszy kadr. I tu będzie gdzieś półka wnękowa z podświetleniem L E D. Wanna też miała być z podświetleniem, ale nie wyszło. I tu będzie instalacja elektryczna, maty elektryczne, ale nie wiem gdzie. O, tu jest. Tu będzie sterownik. Rurki są wyprowadzone, jeden do czujnika, drugi do, no, maty. Więc fajnie. Elektryk podciągnął zasilanie. Poprosiłem, żeby było zasilanie bezpośrednio ze skrzynki z licznikami. I mam nadzieję, że tak jest.
Na tej inwestycji powiedziałem, że mu tą matę podłączę, rozłożę za friko. Czasami daję takie gratisy. Wiecie, żeby wziąć robotę, nie? <clears throat> Teraz tak, brudna kamera. To jakiś taki spuchnięty jestem w tym świetle. A jeszcze dzisiaj rano e, po treningu powiedziałem, że dobrze wyglądam, a tu jakiś taki opuchnięty na ryj. A, no i tak, tak jak mówię, e, doszedł mi sufit tutaj, bo spanisze coś się nie wyrabiają, więc będę musiał ja przykręcić za ekstra kasę. I tu mamy taki domek, tu mamy jedna sypialnia, duży dom jest. Jest jedna sypialnia, o tam moje auto stoi. Tu jest druga, trzecia, czwarta i duży salon. Cztery sypialnie? Spoko, spoko. O, i tu jest druga łazienka, w której będę pracował. To jest większa trochę. I tutaj też e, płytki na podłodze. Tu będzie prysznic, więc walk-in. Co to znaczy prysznic walk-in? No bezprogowy. Tak? Ja to wycinam całą tą płytę, opuszczam e, tynę joisty, opuszczam wszystko. Tam daję odpływ liniowy. E, no, jak widzicie, walwy i tak dalej, już wszystko jest zrobione. Deszczownica klasyka taka po amerykańsku. Kibel, e, umywalka i wszędzie płytki full. E, na podłodze te same płytki co tam, co w tamtej łazience. A tam zrobimy spadek, jakiś jeszcze sobie coś pokombinuję. I wszystkie ściany. Tu, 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 tu. Wszędzie idą płytki. Ja swoje narzędzia rozpakuję tutaj. Tu nie ma światła, ale mam swoje lampy, więc chyba tak, chyba tu wjadę z narzędziami i tutaj nie będą nikomu przeszkadzać. Robota zgodzona na półtora miesiąca, ale chcę się to szybciej z tym wyrobić. O, kasa jest potrzebna, mam dużo projektów w głowie do zrobienia i to wszystkie są kosztowne, więc spinam dupę, będę pracował dłużej, wydajniej, a nie tak jak ostatnio. Na ostatnim miesiące to tak po osiem godzin i to wszystko, nie? Wchodzę o ósmej, wychodzę o szesnastej, to nawet takiej fizycznej pracy to jest trochę mniej, bo coś tam się nagrywa, coś tam, a, jakieś śniadanko, jakieś coś, chwila gdzieś tam odpoczynku, więc tej fizycznej pracy jest zdecydowanie mniej. Ale no co? Dobra, chyba trzeba by się rozpakować, co? Ten filmik wleci dzisiaj. Miałem dzisiaj nie wrzucać filmiku, bo mam fajne, zmontowane tą profesjonalną kamerę, co robiłem. Dosyć fajnie to wyszło, ale muszę tam coś dopracować jeszcze i to wyjdzie w kolejnym odcinku. Bierzemy kawkę, rozpakowujemy się.
Okolica tutaj bardzo ładna. Nie chcę pokazywać, żeby nie było. Z zewnątrz nie nagrywam. No, nie chcę pokazywać, gdzie klienci moi mieszkają. Natomiast a, domy w Ameryce są tańsze niż w Polsce. Takie są fakty. Stosunek i tak jest mega, mega drogo. Zakup, później remont i tak dalej. To jest w, w ogóle takie czasy, że to coraz gorzej. Coraz trudniej jest kupić dom. Dla, dla normalnego zjadacza chleba, jakim jest ja. Wiem, bo kurna walczę. Ale tutaj, no fajnie, lubię czerwony. Dobra, zabieram się za pracę. Przez te pieprzone skrzynki trudno jest porozpinać się. Swoją drogą ktoś mi kiedyś w komentarzu powiedział, że te skrzynki wywalę. Już jedną lewą wywaliłem. Już jej tutaj nie ma. Leży już od dłuższego czasu w basemencie. <laughs> Fajnie taką jesień czuć. Zabrałem część narzędzi. A ta skrzyneczka się mega fajnie prezentuje. Okej, ja się tutaj troszeczkę pomału roz-, zacząłem rozgaszczać. E, jak widzicie, brakuje mi tu światła. Na szczęście mam moje e, lampeczki. Jestem teraz na takim etapie, że tutaj mam skrzynię. To jest z tymi głównymi takimi narzędziami moimi. A, niezły mes, ale no to co zrobisz? Trzeba się tutaj przyłożyć do tego i poogarniać to ładnie. Tutaj mam elektronarzędzia. Chyba też nie wszystkie, dużo gdzieś tam mi się posiało. Tu jest nasze Milwaukee kochane. A, no jest tego trochę. Tutaj mam takie, a w tej, pamiętacie, było na filmie, jakie kupowałem na targowicy. Yy, tutaj mam wszystko, też mydło, powidło, moje klipsy, zapasowe taśmy, gdzieś tam końcówki, co pozostawały. Trochę klipsów, mieszarkę, młotki do odkurzania, template, jak robię dziurki, no, wałki, nie wałki, no tu jest wszystko. Tam mam hydraulikę a, awaryjną. No i tu mam takie jeszcze boksy z różnego rodzajami właśnie śrubokrętów, jakieś tam poziomiczki, jak widzicie, klucze, bla bla.
Zestawy końcówek mam tutaj w tym miejscu, bo to zawsze z czegoś potrzebuję. A mój drymel, końcówka się zepsuła, pękła ta linka w środku. Nie wiem, czy jest tutaj, czy to gdzieś wyrzuciłem. Chyba wyrzuciłem. No i teraz już zamawiam Proxona i już będę robił Proxona. W Polsce używałem Proxona i tutaj jest to ciężko dostępne, tylko na zamówienie. I używałem Drymela, nie polecam. Do takich zadań e, glazurniczych to jednak potrzebne jest trochę coś, e, że tak powiem, wytrzymalszego. I u dołu mam e, ekstra śruby jakieś zawsze zapasowe, zawsze czegoś brakuje. E, gwoździe do gwoździarki, e, te konstrukcyjne, które przykręcam płyty do legarów, żeby wzmocnić zanim położę płytki, dzięki czemu mi nie chrupie podłoga. To są takie, no takie gwiazdeczki. Czarnuchów mam trochę, jakieś śruby różnego rodzaju. Te to z Florydy jeszcze kiedyś przywiozłem, muszę się tego pozbyć, bo to niepotrzebnie noszę. To takie do betonu śruby. Tutaj jakby nie ma betonu, więc na Florydzie nie ma basementów, są betony, chudziaki. Oj, i taki zestaw, nie? Trochę się już rozpakowałem, co ta kamera taka brudna. Nie ostra z tej strony. A zabieram się za robienie sufitów. Już wiem, czego nie wziąłem, co mi zginęło. Zginęło mi e, otwornica, taka nastawna otwornica do e, lampek i a nie będę je po to jechał, żeby zrobić cztery dziury. Wytnę to jakimś nożykiem i też będzie cacy. Mówię o tych właśnie. Mam taką fajną otwornicę od Milwaukee nastawną, ale nie zabrałem. Przeczeszę tutaj. Ona powinna być tu. No nie będzie tego, kurde. To jest takie wielkie. O, tu mam też takie otwornice do płytek. Kij malarski, siatki, nie siatki. Cholerka, no. Tak to tamtym to jest, wiecie, raz ustawiam otwór, rysuję, znaczę, pyk, pyk i zrobione. A tak to się będę pierdzielił z tym teraz jak...
Bo chciałem tak, przykręcić sobie e, płyty na sufit, porobić ściany i dopiero schodzić na podłogę, żebym tu miał ładnie pozamykane wszystko. E, zdejmę ten karton i zabezpieczę po swojemu. Obejrzę najpierw wannę, czy nie jest uszkodzona. Bo jak będzie uszkodzona, to lipa i wszystko już będzie na mnie później, więc delikatnie zdejmę karton, e, sprawdzę wszystko. Jeśli będą jakieś uszkodzenia, robię zdjęcia, wysyłam do właściciela i to nie moja sprawa. Na tym etapie mogę to zrobić. O, obejrzmy płytki, które przyjdzie mi układać. To jest materiał, który zamówiłem wcześniej. Trochę kleju, e, to jest ta guma na shower, żeby no, wodoodporność była. Mamy klej w tubach, wkręty do cementboardów, siatki, taśmy brzegowe do waterproofingu. Tu mamy wiatr. Dobra. Płytki są takie, nie wiem jeszcze które gdzie, a, ale z tych większych. To nie jest dla mnie kłopot, bo ja lubię. Dobra, te płytki to są bardzo ładne. Ja już się sobie pozwoliłem rozpakować i powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Spróbuję to jakoś tak ładnie nagrać. Zobaczcie, to jest taki kamień, jak opal, jak coś. Bardzo ładna płytka. Ciekawe, ile mają wzorów. Natomiast ma takie szkliwo, więc bardzo łatwo się będzie rysować. I tu jest taka zupełnie biała, a może jakaś kremowa. Tak, mają różne wzory, trzeba je obejrzeć, rozpakować i sprawdzić, ile mają kontynuacji wzoru. Bardzo ładna, podoba mi się. Jeśli to będzie podłoga, no to trochę im współczuję. O, już dziura. Na to w kartonie. O. A, bo one będą po jakimś czasie, będzie widać straszne porysowania. To się tak rysuje. Ja to kiedyś układałem już takie mocno szkliwione. I tu mamy... To jest chyba to samo, co tamto. A tutaj mamy kolejną, też bardzo ładną. Mają fajny gust, to mnie to cieszy. To jest taka zdecydowanie cieplejsza. I też mają takie różne żyły. A tu mamy takie kiepskie światło, ale to też ładnie będzie wyglądało. Tylko teraz glazurnik niech nie da ciała. Ale zobaczcie, te krawędzie takie nie za dokładne.
Zobaczcie ty, no naprawdę. Ja tu już się przypieprzam, ale jest tyle artefaktów na nich. Gorzej niż po moim cięciu. I to fabryka. <clears throat> No nic. Um, grunt, że ładna płytka, fajnie się będzie je robiło, bo będzie ładnie. Jak nie spartolę roboty. To co? Zaczynamy robotę. Taki pierwszy rozchodny dzień. Ja się biorę za płyty. Wypuszczę ten film, zobaczymy, jak zostanie przyjęty. A w kolejnym vlogasku będę wrzucał raz w tygodniu właśnie takie dodatkowe na końcu próbeczki takiej bardziej kreatywnej twórczości niż takie vlogaski z życia Amerykańca. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!